Kochani, z okazji Świąt Bożego Narodzenia składamy Wam serdeczne życzenia spokoju, rodzinnej atmosfery, a w nadchodzący nowy rok spełnienia wszystkich marzeń. Dołączają się do tych życzeń wszyscy pracownicy Centrum Kultury.
Życzymy Państwu, by to były święta niezapomniane, cudowne, rodzinne. Życzymy, aby był to czas, w którym choć na chwilę zapomniecie o swoich troskach, problemach, pracy, obowiązkach dnia codziennego. Wszyscy serdecznie życzymy cudownych świąt.
Wesołych świąt!